Rozmawialiśmy w trakcie paneli dyskusyjnych między innymi o kosztach rynku energii, o konkurencyjności. No tradycyjnie, ponieważ jestem odbiorcą energii, chciałbym zacząć od cen energii elektrycznej we Francji, Belgii, Holandii, Niemczech. Te górne wykresy, ten niebieski, ten dolny czarny, pokazują koszt jednej megawattogodziny przy produkcji na gazie, koszt zmienny, koszt w paliwie. No i pojawiają się wnioski. Proszę zwrócić uwagę na fakt, że Polska powoli staje się europejskim liderem, jeśli chodzi o ceny energii czarnej, ceny energii giełdowe. To nie są ceny energii dla odbiorców przemysłowych, na przykład energochłonnych. Więc ewidentnie widać z tego wykresu, że polski rynek energii nie reaguje ani na zmiany cen w innych krajach Unii Europejskiej, ani też na sygnały cenowe dotyczące zmieniających się kosztów paliw. Polski rynek jest rynkiem izolowanym. W związku z tym pojawia się no, pewna obawa, a w naszej ocenie warunkiem skutecznego konkurowania polskiego przemysłu na rynkach globalnych są porównywalne ceny energii, przepraszam, koszty energii, bo tu jeszcze trzeba powiedzieć, że do tego, co dotyczy cen giełdowych, trzeba doliczyć koszty związane z polityką energetyczną, klimatyczną, z polityką fiskalną. No i tych kosztów odbiorcy ci najbardziej energochłonni na przykład w Niemczech nie ponoszą, a dla przykładu mają system rekompensat finansowych z tytułu kosztów pośrednich, więc to jest sytuacja, w której przemysł, który się ulokował w Polsce, musi konkurować na zupełnie odrębnych zasadach z innymi. To jest troszkę uzasadnienie dla tego mojego stanowiska, między innymi z panelu dyskusyjnego dotyczącego oceny rynków mocy i warunków wprowadzenia rynku mocy. No, jeśli wprowadzimy do tego rynek mocy, no to jeszcze o dziesięć euro do góry ten koszt energii w Polsce pójdzie. Bardziej optymistyczny przykład to jest przykład oferty, może nie energetyki dla miast, gmin i regionów, ale przykład na bardzo taką energiczną, mądrą inicjatywę ludzi, którzy zdecydowali się na powołanie klastra energii w Brennej i budowę w oparciu o ten klaster energii Centrum, Krajowego Centrum, Centrum Rekreacji. Krajowe Centrum Rekreacji ma, ma powstać w paśmie, które dzieli Brenną od Szczyrku, więc jeśli by się udało to zrealizować, to jest szansa na zbudowanie jednego z większych kompleksów narciarsko-turystycznych w Europie Środkowej. Planowana jest budowa tras narciarskich, górnej kolejki kanapowej, schronisko turystyczne, kompleks spa z kompleksem basenowym na pięćset sześćset osób. Oczywiście powodzenie tej inwestycji jest uzależnione od realizacji całego szeregu przedsięwzięć o charakterze energetycznym i w tej chwili zostały wydane przez Tauron Dystrybucja warunki przyłączenia takiego dwukierunkowego całego tego obszaru na poziomie piętnastu kilowatów. No i między tymi przyłączeniami musi powstać infrastruktura, czyli musi powstać wewnętrzna sieć elektroenergetyczna i jest taki plan, żeby tą infrastrukturę połączyć również z infrastrukturą Szczyrku. Jest planowana budowa małej elektrowni szczytowej, pięć sześć mini elektrowni wodnych o mocy około pięćset kilowatów. Jest plan budowy elekt- źródeł kogeneracyjnych o mocy około dwa i pół do trzech megawatów, które będą korzystały z tego, że zapotrzebowanie na energię w S P A i tym, tym dużym kompleksie energetycznym będzie duże. Bardzo ambitny, uważam, że bardzo trafiony pomysł realizowany przez zawodowców, którzy od lat zajmują się pozyskiwaniem środków i inwestowaniem. Dlaczego? Dlatego sądzę, że im się uda. Jest oczywiście pytanie, jaka jest w tym rola energetyki. No w mojej ocenie bardzo duża, bo po pierwsze wiem, że tutaj Tauron Dystrybucja z wielką życzliwością rozpatrzył wnioski o warunki przyłączenia, ale również jest takie oczekiwanie, żeby jako partner włączył się, jeśli nie finansowo, inwestycyjnie w sam projekt, jako, jako uczestnik klastra, to przynajmniej jako partner czy podmiot, który optymalizowałby później zarządzanie tym całym kompleksem. I wydaje mi się, że to jest właściwe podejście i to jest taki, taki głos w dyskusji na temat roli energetyki zawodowej w budowaniu klastrów energii. To nie powinno być tak, że jedni drugim przeszkadzają. Powinni się wzajemnie wspierać i ja mam nadzieję, że w tym przypadku właśnie tak będzie. No i przechodzimy teraz do tego, co jest jak gdyby podstawowym tematem tej prezentacji, roli energetyki przemysłowej w zapewnieniu bezpieczeństwa energetycznego kraju. No, nikogo nie trzeba przekonywać, O tym, że rozproszone źródła energii gwarantują zupełnie inne funkcjonowanie systemu, wpływają na poprawę bezpieczeństwa, zmniejszenie skutków awaryjnych wyłączeń dużych bloków energetycznych. Z punktu widzenia zakładów przemysłowych gwarantują bezpieczeństwo energetyczne urządzeń podstawowych, bezpieczeństwo załogi. Korzyści ekonomiczne, no możliwość ograniczenia kosztów rozwoju sieci, źródeł wytwórczych, wykorzystania zasobów paliw i energii, ochrona środowiska, redukcja C O dwa, poprawa jakości powietrza, szczególnie to ma właśnie znaczenie w takich miejscach jak, jak Brenna, Szczyrk, gdzie wiadomo, że ta niska emisja ostatnio się bardzo pojawiła i jest z tym olbrzymi problem. Przykład K G H M, bloki gazowo-parowe, wybudowa-, wybudowanie dwóch elektrociepłowni bardzo sprawnych, które praktycznie gwarantują pokrycie trzydziestu procent zapotrzebowania na energię elektryczną K G H M-u. Drugi przykład, powierzchniowa stacja klimatyzacyjna z dwoma silnikami gazowymi, dwa i dwa razy cztery i cztery kilowata, jeden i pół megawata mocy cieplnej, mocy elektrycznej w hucie K G H M Legnica. To są te inwestycje w inf-, w infrastrukturę wytwórczą, które dają zakładom określone korzyści. Te korzyści przede wszystkim to poprawa bezpieczeństwa i tak w górnictwie gwarancja, że te podstawowe obiekty będą miały zasilanie i nigdy nie dojdzie do, do sytuacji, w której ludzie zostaną na dole i nie zostaną ewakuowani. Przeróbka mechaniczna, wspomaganie, wypompowanie wody i szlamu, hutnictwo, zapewnienie kontrolowanego zejścia z produkcją, ograniczenia produkcji. Poza tym w aktualnych wa-, warunkach posiadanie tych, tej infrastruktury wytwórczej powoduje, że no, produkcja jest po prostu tańsza, czyli są już ró-, również efekty ekonomiczne. K G H M to również oszczędności wynikające z poprawy efektywności energetycznej. To są pokazane efekty z oszczędności, z fizycznej oszczędności energii i przychody z, z białych certyfikatów. W latach dwa tysiące trzynaście piętnaście przewiduje się około, że zostanie zaoszczędzone około stu trzydziestu pięciu gigawatogodzin energii, z tego finalnej około ponad czterysta. W latach dwa tysiące szesnastym dwudziestym to jest już około pięćset giga, więc to są kierunki, w których prowadzone są działania w przemyśle. Przykład mojego zakładu, Zakłady Górnicze Hutnicze Bolesław w Bukownie. Różne poziomy wsadów, różne poziomy produkcji ciepła odpadowego w kotłach odzysknicowych.
Ciepło to wykorzystywane jest do technologii, siłą rzeczy następują oszczędności w, wynikające z tego, że, że nie trzeba tyle energii produkować w lokalnych, elektro, w lokalnych ciepłowniach. Oczywiście też myślimy o tym, czy, czy to ciepło byłoby możliwe do wykorzystania do produkcji energii elektrycznej, ponieważ ono jest niskotemperaturowe, więc koszt produkcji jest dość wysoki. Niemniej taki potencjał w przemyśle również wynikający z tego ciepła odpadowego jest. Przykład z kolei moim zdaniem wzorcowego wykorzystania mediów odpadowych w Tamechu Polska, spółce utworzonej przez Tauron i ArcelorMittal Poland. Produkują ga- z gazu wielkopiecowego, konwertorowego, koksowniczego energię elektryczną, ciepło, dmuch, sprężone powietrze, wykorzystując w dużej mierze ten potencjał i, i w dużej części pokrywając swoje zapotrzebowanie na, na te media. Co ciekawe, wielkość produkcji to jest równowartość około ponad osiemset milionów metrów sześciennych gazu ziemnego, co stanowi około pięć i pół procent krajowego zapotrzebowania na gaz ziemny. Elektrociepłownie w sektorze papierniczym. Bardzo ciekawe, bo oparte w głównej mierze na kotłach fluidalnych i możliwości spalania również odpadów. Energetyka, która jest ukierunkowana na odnawialne źródła energii, na źródła bezemisyjne, to wynika z pewnej filozofii przyjętej w sektorze. Tam oni są po prostu rozliczani za emisję na jednostkę produkcji. Podobna sytuacja elektrociepłownia Stora Enso Narew. Proszę zwrócić uwagę, jakie paliwa można wykorzystywać w ich elektrociepłowni. To jest węgiel kamienny, biomasa, paliwa alternatywne, olej opałowy, biogaz, czyli oni są w pewnym komforcie, bo nie mają problemu wyboru tego paliwa. Ich źródło pozwala na spalanie wszystkiego w zależności od tego, jaka jest aktualna sytuacja cenowa na, na rynkach paliw. No i to jest podstawowy dylemat, podstawowy dylemat, z którym musi się mierzyć energetyka zawodowa, ale który dotyczy również energetyki przemysłowej. Jeśli mamy budować źródła, a jest to jakaś alternatywa dla problemów, o których rozmawiamy od rana, no to trzeba sobie zadać pytanie, czy to ma być O Z E, czy może jakaś forma spalania węgla. Mieliśmy ostatnio propozycję spalania węgla rozdrobnionego miału w, w, w palnikach, gaz ziemny, ciepło odpadowe, gazy przemysłowe, o tym mówiliśmy, energetyka jądrowa. Oczywiście w przemyśle są poszukiwane w tej chwili inne rozwiązania i chciałbym, żeby na ten temat powiedział kolega, który reprezentuje firmę Air Liquide i firmę, która stosuje no, między innymi wodór do magazynowania energii. Panie Marcinie, bardzo proszę.
Dziękuję serdecznie za, za głos. Bardzo szybko tytułem wstępu, ja mówimy wiele o regulacjach, ale tytułem przypomnienia, jaki jest nasz główny cel i my wszyscy bierzemy udział w pewnym projekcie, który za trzydzieści trzy lata ma, ma uzyskać właśnie znaczne, ambitne cele redukcji gazów, gazów cieplarnianych. Każdy z nas w jakiejś cegiełce tego bloku odejmie z, z, z emisji. Dlatego wydaje mi się, że bardzo istotne jest nasze otwarcie na różne technologie, nie, nie wybieranie jednej wiodącej technologii, ale różne technologie innowacyjne, które mogą przyczynić się do realizacji tego bardzo ambitnego celu. Stąd z tego szeregu, bardzo, bardzo szerokiego zakresu technologii innowacyjnych pozwolę sobie skupić się na technologii wodorowej i w jaki sposób ona pozycjonuje się w głównych wyzwaniach, w głównych wyzwaniach tych ambitnych celów, a to są wyzwania, to ustabilizowanie energetyki zielonej, to, to o czym wspominał pan z P S na poprzednim referacie, problemy z przesyłem, z dystrybucją, magazynowanie energii, dekarbonizacja mobilności, transportu, dekarbonizacja przemysłu, dekarbonizacja naszych domów i regionów i czy w jakimkolwiek sposób możemy też zagospodarować te emisje i, i też odjąć jakiś fragment z tego bloczku, o którym wcześniej, który wcześniej poruszaliśmy. Wymienię tylko bardzo szybko kilka projektów, jest ich sporo, ale kilka projektów innowacyjnych, które odpowiadają na każdy z tych bloków z wykorzystaniem właśnie technologii wodorowej. Pierwszy, pierwszy, pierwsza z tematyki to ustabilizowanie produkcji tej bardzo niestabilnej energetyki odnawialnej. Tutaj przywołam pewien przykład z Niemiec, z projektu niedaleko Berlina, realizowanego przy współpracy Totalu, Totala, Vattenfalla i Enertraga, gdzie energetyka wiatrowa w swoich pikach, gdzie odbiór tej energii już jakby jest no, napełniony i, i, i pik. Szkoda by było zmarnować te energetyki, która cały, tej energii, która, która wciąż mogłaby być wyprodukowana, jest za pomocą elektrolizy magazynowana w zbiornikach wodorowych. I tu po części ten wodór jest dostarczany do elektromobilności opartej o paliwa, ogniwa paliwowe na stacji Totala w Berlinie albo w, w zmieszaniu z, z biogazem do produkcji w kogeneracji energii elektrycznej i ciepła. Kolejny element to przesył, transport. Poniekąd zgadzam się z, z, pre, z poprzednim prelegentem z P S E, po co nam sieci elektroenergetyczne. Tutaj jakby nawiązuję do takiego może trochę mitu wyobraźni na temat, wyobraźni na temat wodoru, że jest on trudny w zarządzaniu i, i jest to coś właśnie bardzo innowacyjnego, aczkolwiek od wielu, wielu lat wodór jest już przesyłany i gazociągami, i, i transportowany w, pod wysokim ciśnieniem dochodzącym do siedmiuset bar w cysternach, albo też w postaci ciekłej, także w cysternach po, po całym świecie. Także właściwie w dniu dzisiejszym energetyka wodorowa nie ogranicza zasobów posiadanych, posiadanej energii tylko do obszaru pewnego kraju, tak jak widać tutaj, czy to w obszarze Beneluxu, czy, czy w Azji, czy, czy w Stanach. Tam, gdzie są warunki do, do produkowania energii, tam ją wodoru, tam można to, go produkować i w łatwy sposób dystrybuować do punktów jego zużycia. Kolejny element, o którym pan Henryk wspominał, to, to przykład projektu uruchomionego całkiem niedawno w Teksasie. To magazyn wodoru zapewniający backup na aż trzydzieści dni dla pobliskiej rafinerii. Także tutaj zastosowana została technologia magazynowania wodoru w, w podziemnej kawernie pokopalnianej i tam ten wodór aż na tak długi okres czasu, trzydziestu dni, może zapewniać backup dla, dla pobliskiej instalacji. Także widzimy, że potencjał, jeżeli dzisiaj już około miesiąca ten nośnik energii, czyli energię zawartą w wodorze, możemy magazynować w perspektywie tych kolejnych trzydziestu lat, wierzymy, że ten potencjał jest jeszcze większy. Elektromobilność. Tutaj troszeczkę jestem zaskoczony po wystąpieniu pana z P S E, bo często jak mówimy o elektromobilności, pan wspomniał tylko o Tesli, o Nissanie i tak dalej, ale pamiętajmy, że elektromobilność to też tak zwane fuel cell electric vehicles, czyli samochody elektryczne napędzane ogniwami paliwowymi. Także o tym wydaje mi się warto pamiętać i, i nie zapominać z tego względu, że Jest mnóstwo inicjatyw na świecie. Tutaj wspominam jedynie sam projekt z zagranicy, z Niemiec. Nie jest to jakaś wizja, ale jest to realny projekt już realizowany, budowy czterystu stacji wodorowych w konsorcjum z, z dużymi spółkami w Niemczech. Także widzimy, że za, za kilka lat też w całym miksie elektromobilności ta technologia też będzie miała jakiś bloczek. Co do dekarbonizacji przemysłu, tutaj podam przykład z przemysłu, przemysłu metalurgicznego. Jak, jak wiemy, nowy, nowy schemat E T S-u po dwa tysiące dwudziestym roku bardzo dotyka wiele sektorów, między innymi sektor metalowy. Tutaj innowacje, które przemysł stalowy rozważa, i to nie jest jedna spółka, ale wiele spółek, to zastąpienie koksu wodorem, czyli redukcja tlenków żelaza byłaby prowadzona za pomocą wodoru, czyli emisją nie byłoby C O dwa, tylko emisją byłoby czysta woda. Dalej element domów, regionów. Tutaj, tak jak wspomniałem, transportowanie wodoru to też nie jest jakieś, że tak powiem kolokwialnie, rocket science. Są projekty czy inicjatywy, które docelowo mają w swojej idei zastąpić albo zastąpić, albo, albo w jakimś procencie zmieszać gaz ziemny z wodorem, bo tak jak wspomniałem, wodór jest, jest medium transportowanym także rurociągami. Także tutaj też idea energetyki prosumenckiej też nadaje, nabiera nowego znaczenia, gdzie w domach moglibyśmy produkować nie tylko ciepło z, z, z racji tego, że mamy doprowadzony gaz, ale też w, na przykład w ogniwach paliwowych energię elektryczną.
Bardzo prosimy o podsumowanie.
Już podsumowuję ostatnie dwa slajdy. Ostatni element dotyczy zagospodarowania części tych emisji. Tutaj przywołam projekt już zrealizowany, gdzie część emisji jest w, w, w Port Jérôme we Francji, przy rafinerii Esso. Część emisji jest wyłapywanych, skraplana i używana jako, nazwijmy to, gaz życia, prawda, bo, bo C O dwa jest istotnym elementem w fotosyntezie, czy to używanym w rolnictwie, czy, czy w przemyśle spożywczym. Ostatnim elementem jest, jest klisza, trochę kontrowersyjnie, bo wiele osób zadaje pytanie, czy warto stawiać na energetykę wodorową, a może warto stawiać na energetykę opartą o baterie, czy, czy jeszcze inny, na jeszcze inną formę energetyki. Mi w takich sytuacjach zawsze przypomina się historia Kodaka, który w pewnym momencie, firma, która, która była u szczytu swojej popularności i użycia gdzieś na całym świecie, dokonała złego wyboru i postawiła na, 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 na kliszę, mówiąc, że cy-, aparaty cyfrowe to jest coś, co nie ma racji bytu i, i, i nie idziemy w tym kierunku. Także taką refleksją z tego przykładu, gdzie zarządzanie ryzykiem w biznesie nie powinno opierać się na postawieniu wszystkiego gdzieś na, na, na jedną kartę, jest taka, żeby, żeby równo traktować i być otwartym na wszelkiego rodzaju energetykę, w tym energetykę wodorową. Czym też, to już jest ostatni slajd, obiecuję, czym gdzieś, co, co pochodzi też z pewnego rodzaju sugestii inicjatyw podejmowanych między innymi tej w Davos w styczniu, gdzie powstało konsorcjum Hydrogen Council, czyli jakby stowarzyszenie mające na celu promowanie inicjatyw wodorowych i ich finansowanie. Jest to inicjatywa przez, przez potężne firmy Shell, Total, B M W i tak dalej. Także kolejne, kolejne firmy do tego konsorcjum, do tej, do tej inicjatywy mają dołączyć. Także wydaje mi się, że warto poświęcić też trochę uwagi tej inicjatywie. Dziękuję serdecznie.